Teraz czytam biografię pana Stanisława Mikulskiego, jednego z moich ulubionych aktorów i jednej z największych polskich aktorek, biografię również pani Haliny Mikołajskiej. Dlaczego dwie książki na raz? Dlatego, że, dlatego, że to jest zapis tego samego jak gdyby czasu, lat pięćdziesiątych, może nawet czasami czterdziestych, sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, widzianych e, oczami dwóch różnych osób, pani Haliny Mikołajskiej i pana Stanisława Mikulskiego. To dwie osobowości, które my, ludzie teatru, szczególnie o pani Halinie, my, myślę, rozpoznajemy e, przez sen nawet, a pana Stanisława rozpoznają wszyscy Polacy przez sen. I zapis na przykład rzeczywistości Polski, rzeczywistości artystycznej naszego kraju jest dla mnie fascynujący, bo te same właściwie dni, te same daty, te same lata opisywane są, jakby to się działo w zupełnie innym miejscu, w zupełnie innym czasie i dotyczyły zupełnie innych osób.